Z tej strony Kamil, piątek 18, kolejna kryptoprasówka przed nami, zaczynamy. Jeszcze dwa raz ostatni, <grym> już nigdy, nigdy więcej. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o narracjach, o tym, Jaka jest różnica pomiędzy trendami na rynku kryptowalut, a narracjami na rynku kryptowalut? O tym, dlaczego narracje są ważniejsze i o tym, dlaczego po raz kolejny będziemy potrzebowali mocnych narracji na to, aby wyjść z tego okresu, w którym jesteśmy teraz. Czyli okresu strachu, okresu, który prawdopodobnie za niedługo zamieni się w nudę, ale na pewno jest to okres negatywnych emocji. Dzisiejszy odcinek jest nawiązaniem do Moje, do mojego wystąpienia na Next Block Expo w Berlinie. Cały temat narracji jest na tyle obszerny, że postanowiłem mu jeszcze właśnie w tym momencie, pomimo tego, że mówiłem o tym na scenie, jeszcze raz poświęcić dłuższą chwilę po to, aby każdy z was mógł zrozumieć, czym te narracje faktyczne są i dlaczego tak bardzo ich potrzebujemy w tym momencie. Więc już nie przedłużając teraz, najpierw ogłoszenia, a zaraz przechodzimy do konkretów. Jeżeli chodzi o ogłoszenia, to oczywiście, jak już pewnie wiecie, jest ich kilka. Przede wszystkim grupa telegramowa, na którą Was zapraszam, klikając w link w każdym, pod każdym odcinkiem w opisie, przechodzicie bezpośrednio do grupy, na której pojawiają się ogłoszenia. Co więcej, ruszył też nasz, nasz newsletter, ja aby dołączyć do newslettera, musicie wejść na stronę kaminar.pl i tam właśnie zapisać się na newsletter poprzez ściągnięcie darmowego ebooka. Ostatni newsletter to newsletter właśnie o projekcie, do którego dzisiaj nawiążę z jedną narracją, więc na pewno warto być na bieżąco z newsletterem. Wrzucamy tam sporo wartościowej informacji i ostatnia informacja giełda, na której gram. Wszystko znajdziecie w opisie tego odcinka. A teraz przechodzimy już do konkretów. Myślę, że przede wszystkim trzeba rozpocząć od tego i odpowiedzieć sobie, odpowiedzieć sobie na pytanie, czym są trendy, a czym są narracje. Trend na rynku kryptowalut to Według mnie jest to bardziej określenie technologiczne, techniczne. Trendem na rynku kryptowalut na przykład może być DeFi, czyli zdecentralizowane finanse, może być NFT, może być mogą być projekty Layer One, mogą być projekty drugiej warstwy, więc tak naprawdę tutaj tych trendów w ostatnich latach mieliśmy naprawdę dużo, ale to co jest ważne, to to są określenia technologiczne. Z drugiej jednak strony są narracje. Narracje, które budują się poprzez odpowiednie emocje, narracje budujące się poprzez odpowiednie wierzenia, odpowiednią wiarę na rynku kryptowalut inwestorów zaangażowanych w rynek. I tutaj, żeby wam pokazać, w jaki sposób to działa, to jeżeli trendem jest DeFi, to. Narracje oparte o DeFi mogą być przeróżne. To, co jest bardzo ważne, że jeden trend może mieć mnóstwo narracji, i każda z tych narracji może mieć inną siłę. Jeżeli chodzi o DeFi, to tych narracji było już trochę, czyli DeFi całkowicie zastąpi nasz tradycyjny system finansowy. Giełdy DeFi. Będą w przyszłości tym, czym w tym momencie są giełdy tradycyjne, czyli całkowite zastąpienie giełd tradycyjnych, tradycyjnych tymi takimi giełdami zdecentralizowanymi jak Uniswap. Tych narracji było naprawdę bardzo dużo. Kolejnym takim trendem, o którym można powiedzieć, jest NFT, czyli NFT, czyli tokeny NFT, które. W 2021 roku miał naprawdę bardzo duży boom i budując narrację w oparciu o um, właśnie o trend NFT można powiedzieć i to co już było mówione, to na przykład Visa kupiło CryptoPanka albo Justin Bieber Kupił znudzoną małpę. To są wszystkie narracje, które w pewnym sensie budowały ten rynek NFT. To są narracje, które spowodowały, że w momencie, w którym Widza ogłosiła zakup Kryptopanka, Kryptopanki poszybowały o 50% w górę, jeżeli chodzi o cenę. To są narracje, jeżeli chodzi o małpę, w taki sam sposób zadziałały. Więc. Znowu mamy przykład jednego trendu, a kilku, kilku narracji. I myślę, że w tym momencie dostrzegacie już te różnice pomiędzy trendami, a pomiędzy narracjami. Ja uważam osobiście, że narracje są znacznie, znacznie ważniejsze niż trendy. I postaram, wam właśnie w tym, postaram się w tym filmie wam to udowodnić. Jeżeli popatrzymy sobie historycznie, to najmocniejsze narracje powstają wtedy, gdy budują się jakieś duże emocje lub coś dużego wydarzy się na rynku. Przykładem takiej narracji, która jest idealnym właśnie tutaj takim casem, który potwierdza tę tezę, jest narracja na oczywiście e, projekty, które mają zniszczyć Ethereum, które mają zastąpić Ethereum. Zwróćcie uwagę, że ta narracja, to historyczna narracja, która nam się pojawiała w 2017 roku, w 2021 roku, to jest narracja, która powstała dlatego, i cały czas ma tak dużą siłę, dlatego że Ethereum miało, miało okres, w którym było drogie. Miało okres, w którym trzeba było płacić po kilkadziesiąt dolarów za słab na Uniswapie, i po prostu niektórzy nie mogli sobie na to pozwolić. Więc zbudowanie narracji, okej, okay, potrzebujemy lepszego, szybszego Ethereum, tańszego Ethereum, w momentach, w którym jest tak źle pod względem płatności za transakcje na Ethereum, było czymś niezwykle ważnym dla rynku i czymś tak ważny, tak mocnym. Kolejną narracją, bardzo, bardzo mocną narracją, która powstała w 2020 roku, to jest narracja. Po, po, naracja na bitcoina jako bitcoin zabezpieczenie podczas okresu dużej inflacji jako bitcoin, jako alternatywa do wszystkich tradycyjnych inwestycji. I to była narracja, jak pewnie dobrze pamiętacie, która powstała po um, tym naszym spadku takim covidowym. Nagle gdy spadliśmy w tym covidowym strachu na 4000 na bitcoinie, w pewnym momencie tradycyjni inwestorzy zaczęli mówić o tym, że bitcoin jednak jest bardzo ciekawą alternatywą inwestycyjną. I zwróćcie uwagę że tutaj znowu po raz kolejny z bardzo dużego wydarzenia, negatywnego wydarzenia stworzyliśmy pozytywną narrację dla Bitcoina. Czyli, pomimo tego, że Bitcoin nie był czymś nowym na rynku, to powstała nowa narracja, która pomimo, jeżeli patrzymy sobie teraz historycznie sprawiła, że weszliśmy w taki bardzo mocny byczy rynek, to ta narracja sprawiła, że Bitcoin z 4000 dolarów wzrósł nam do 60 000 dolarów i później cały ten kapitał przeskoczył w altcoiny mieliśmy to szaleństwo altcoinowe w 2021 roku. I teraz jeszcze, żeby jeszcze bardziej wam to zobrazować, jeżeli chodzi o historyczne narracje i zanim przejdziemy sobie do tych przyszłych narracji, to um, mogę tutaj z wami podzielić się jeszcze kilkoma przykładami. Tak jak wspomniałem, tym takim chyba najbardziej, popu najbardziej popularną narracją jest narracja Ethereum Killer, ale zwróćcie uwagę, że te same zasady nam zaczęły działać już w tym momencie, bo jeżeli jesteście na rynku i dostrzegacie i czytacie dość sporo, to zauważyliście pewnie, że od jakiegoś czasu powstała nie narracja na Ethereum Killer, ale narracja na Solana Killer, czyli projekty, które mają pokonać Solany, które będą szybsze, lepsze. Czyli tak jak kiedyś mieliśmy na Ethereum, w tym momencie mamy też, już na, na Solanie te same zasady i dzięki temu wszedł Aptos od razu, który pozyskał jakąś taką pozytywną energię z rynku, dlatego że wszyscy mówili, ok, Aptos to jest ten projekt, który sprawi, że Solana będzie bez, całkowicie bez znaczenia. Już za rogiem czai się też Sui, które też jest okrzyknięte z, um, projektem, który ma zabić całkowicie Solana więc zwróćcie uwagę, że znowu te same zasady tworzą nam kolejne narracje. Kolejne narracje historyczne tak jak powiedziałem, bitcoin jako inflacyjny trade, bitcoin jako bardzo dobry aset, tak, jako ciekawa wartość, w, której, w którą możemy inwestować podczas tego całego środowiska dużej inflacji. Kolejna, kolejna narracja, którą pewnie też bardzo dobrze kojarzycie, parachajny to nowe ICO i to, jak to mocno wpłynęło na polka dot, to jak miliony dotów nagle zaczną znikać z rynku, ludzie to powtarzali i w tym, w tym całym pędzie dot rósł na nowe, na nowe szczyty. I kolejna narracja, którą też bardzo dobrze pewnie znacie, czyli wartościowe airdropy dla kosmos, czyli stajkuj kosmos, a będziesz otrzymywać airdropy i na tej narracji atom jako jednostka też mocno wzrósł. No i w tym momencie chyba to, na co wszyscy czekaliście, czyli odpowiedzenie sobie na to, jakie mogą być kolejne narracje. Czy to będą nowe narracje, czy jednak narracje budowane w oparciu o technologię, które już mamy w tym momencie, i chciałbym wam, z Wami podzielić się kilkoma przemyśleniami. Narracja numer jeden, narracja, która powstanie według mnie, dlatego że mieliśmy ogromną ilość negatywnych emocji zbudowanych właśnie w oparciu o ten jeden błąd, a może nie jeden błąd, ale jedną, jedną taką... Takim, jeden taki schemat, który działał w różnych projektach, a raczej nie działał. Czyli to, że FTX oraz firma Celsius oraz firma BlockFi upadła tak naprawdę dlatego, że użytkownicy nie mieli pełnego, pełnej transparentności tego, co dzieje się z ich środkami. I w tym momencie nagle, gdy sobie popatrzymy na rynek, to jakie projekty od momentu upadku właśnie FTX radzą sobie najlepiej, to jest to projekt GameX. To są to projekty właśnie związane ze zdecentralizowanymi finansami i jaka narracja może powstać na bazie tych negatywnych doświadczeń, narracja o pełnej transparentności, narracja tego, że ludzie w tym momencie potrzebują zas zasad klarownych, że my chcemy wiedzieć gdzie są nasze środki, że koniec z używaniem zcentralizowanych protokołów, zcentralizowanych giełd i myślę, że to jest narracja, która dopiero się rozpoczy rozpoczyna, bo sytuacja z FTX-em, upadek FTX-a to będzie coś, z czym rynek będzie musiał sobie poradzić z czasem. To nie będzie tak, że my zapomnimy o tym za dwa tygodnie, to będzie do nas wracało jak bumerang. I na podstawie tych negatywnych emocji, które będą wracały, według mnie będziemy budować kolejne protokoły. Kolejne protokoły. Na przykład wczoraj to było. Ja to nagrywam 1 grudnia, więc ostatniego, osta, ostatni dzień listopada założyciel Telegrama podzielił się taką informacją, że Telegram. Jest gotowy do budowania zdecentralizowanych aplikacji, ponieważ widzi ogromną potrzebę do zrobienia tego po upadku FTX i zapowiedział to, że będą jako Telegram będą budować kolejne protokoły oparte o Open Network. Czyli zwróćcie uwagę, że już nam się buduje taka narracja. FTX upadł, dlatego że nie ma pełnej transparentności. Ten rynek potrzebuje w tym momencie bardzo dużej transparentności budowania prawdziwych, zdecentralizowanych protokołów, i na tej podstawie już powstają narracje. Więc to świetnie pokazuje, że ten, tego typu narracja będzie z nami bardzo, bardzo długo. Więc wypatrujcie prawdziwie zdecentralizowanych protokołów. Tam, według mnie, będzie ta pozytywna energia, która może sprawić, że te protokoły będą, będą radziły sobie lepiej. Narracja numer dwa, a raczej narracje, które będą się po pojawiać w oparciu o jeden trend. Tym trendem jest oczywiście Zero Knowledge Proof. Dlaczego? Dlatego, że coraz więcej można usłyszeć, że to jest technologia, która finalnie wyskaluje nam blockchain. To jest technologia, która sprawi, że która, która może rozwiązać problem blockchain trailima, czyli tak naprawdę. Konieczność rezygnowania z jednego z aspektów blockchainowych, czy tam ze skalowalności, czy z bezpieczeństwa, czy właśnie z decentralizacji na korzyść innych. Czyli Zero Knowledge Proof, wszystko wskazuje na to, że jeżeli. To jest oczywiście jesteśmy na bardzo początkowym etapie, ale jeżeli te um, potwierdzenia z rynku, które już w tym, w tym momencie możemy usłyszeć, te tezy z rynku, to, o których możemy już w tym momencie przeczytać, okażą się prawdziwe, to na bazie Zero Knowledge Proof przeżyjemy przeogromną hostce projektów opartych właśnie o tą technologię. Więc zwracajcie uwagę coraz większą na projekty budowane w oparciu właśnie o Zero Knowledge Proof. Coraz więcej tego będzie, ponieważ ZK -Sync, już za niedługo odpali się tak naprawdę ze swoim takim wstępnym mainnetem, można powiedzieć. W pierwszym kwartale Polygon też ze swoją technologią Hermes a, też będzie pokazywać swoje rozwiązania, więc myślę, że z perspektywy następnego roku zobaczymy naprawdę dużo wdrożeń. I dlaczego ja uważam, że to jest już w pewnym sensie to jest pewniak taki technologiczny i takie grzanie rynku bardzo mocne, dlatego że setki milionów dolarów z największych funduszy lądują właśnie w tym momencie, nawet w tym momencie jak jest tak źle w rękach osób, które prowadzą tego typu projekty, które prowadzą tego typu technologiczne eksperymenty. Więc um, ja to powtarzałem w różnych miejscach, więc pewnie wam was tym nie zaskoczyłem, ale zwracajcie uwagę na tego typu protokoły i miejcie po prostu to e, na uwadze. No i tutaj, oczywiście, narracja jest dosyć oczywista. Rozwiązanie problemu skalowalności, decentralizacji e, blockchainów i. Wydaje mi się, że to jest trochę tak, ja to, ja myślę, że ten przykład już gdzieś publicznie powiedziałem, ale to jest trochę tak jak z internetem i ze, smartfon, ze smartfonami. Dopiero gdy smartfony powstały, dopiero gdy ta technologia smartfonów zaczęła się rozwijać, dopiero gdy dużo osób miało te smartfony już w swoich rękach, to okazało się, że taką killer app internetową, taką użytecznością internetową, która jest najbardziej popularna, jest, są social media. Więc, Internet, musi, technologia w pewnym sensie musiała dopiero dojrzeć do, tego prawdziwe, do tej prawdziwej rewolucji internetu. I ja uważam, że my jesteśmy w bardzo podobnym miejscu, że nasza technologia, te blockchain, blockchainowa technologia, jakkolwiek to e, zabrzmi to określenie, musi dojrzeć w pewnym sensie do momentu, w którym po raz, po raz pierwszy będziemy w stanie tworzyć mainstreamowe aplikacje i wszystko wskazuje na to, że Zero Knowledge Proof może być technologią którą w pewnym sensie można tutaj w tej całej historii o tych smartfonach właśnie w pewien sposób porównać do tego smart smartfonu, więc uważam, że na pewno warto mieć to na uwadze. Kolejne, kolejne narracje, które mogą powstać na nowym trendzie, trend nazywa się modułowy blockchainy, a narracje, które powstaną w oparciu o ten trend mogą być znowu... E mogę powiedzieć tak, że mogą być liczne, bo jest to w pewnym sensie nowa, nowy taki kierunek technologiczny i wydaje mi się, że na samym początku najwięcej tych narracji, najwięcej tych innowacji w oparciu o modułowy blockchainy, czyli w oparciu o projekt jak Celestia, w oparciu o projekt jak Fuel um, zobaczymy, wiesz, tam był projekt z ZK Porter um, najwięcej tych rewolucji uh, wydaje mi się, że na samym początku zobaczymy w połączeniu z Kosmosem, czyli Kosmos plus Celestia, bo to widać, jak mocno też cały team Kosmos wspiera Celestię na wydarzeniach, w podcastach. Jest to bardzo bliska współpraca i to zacznie się wszystko, wszystko wskazuje na to, że w pierwszym, drugim kwartale 2021-2023 roku. Więc um, to też o modułowych blockchainach jeszcze więcej przeczytać w najbliższym czasie w naszych newsletterach. No i tutaj warto wspomnieć, no, warto wspomnieć o tych narracjach, czyli zastanowić się nad tym, co ludzie mogą mówić w przypadku trendu modułowych blockchainów. Jeżeli skupimy się w tym momencie na kosmosie i na kosmosie właśnie połączonym z Celestią, to uważam, że bardzo prosto mogą powstać narracje typu Dzięki Celestii zbudujesz swój blockchain w bezpieczny sposób, błyskawicznie. Całą te, cała teza kosmos opiera się na tym, że każda aplikacja powinna być swoim własnym blockchainem, bo zapewnia to bardzo dużo wartości bezpośrednio dla userów, bezpośrednio dla całej, całej tej aplikacji, która może, być, może mieć takie indywidualne zasady w swoim własnym mieście. I teraz to, co może się stać w przypadku połączenia Celestia plus kosmos, to do tej pory kosmos, jeżeli budujemy, jeżeli budujemy w oparciu o kosmos, to Każda z tych aplikacji, która powstaje, ma pewne um, utrudnienia, które musi wziąć na barki. Jeżeli powstaje, jeżeli aplikacja powstaje wokół własnym blockchain, to musi zadbać o swoje własne bezpieczeństwo, o to, żeby node były odpowiednio zdecentralizowane, o to, żeby nikt nie zaatakował e, danego blockchaina. I dzięki. W tym połączeniu Celestia plus kosmos można w bardzo szybki sposób, taka jest wizja, żeby w bardzo szybki sposób budować bezpieczne, bezpieczne blockchainy, które w część tej koniecznej pracy, która jest do wykonania, tworząc blockchain, oddajemy bezpośrednio, w pewnym sensie, w zarządzanie Celestii. I to. Um, Potencjalnie może doprowadzić do tego, że tak jak w przypadku w tym momencie kosmos i jest tam podłączonych 51 chainów i te wymagania związane z tym tworzeniem kolejnych chainów opartych o kosmos są takie właśnie, że trzeba zadbać samemu o to bezpieczeństwo, że trzeba się o to zatroszczyć, to w przypadku jeżeli Celestia zacznie Sprawdzać się na rynku i sprawiać, że to budowanie tych blockchainów, bezpiecznych blockchainów stanie się prostsze i tańsze, to zobaczymy bardzo szybki wzrost popularności kosmos ekosystem. I z tych 51 blockchainów podłączonych w tym momencie, możemy dojść bardzo szybko do 200, 300, 400. A to będzie przeogromna wartość zbudowana w oparciu o kosmos ekosystem. Dlatego niektórzy uważają, że wejście Celestii. Że, że rozpoczęcie po prostu działania z Celestii może być drugim takim przeogromnym podmuchem dla całego ekosystemu kosmos. Pierwszy podmuch to było IBC, czyli podłączenie tych wszystkich, e, kosmo, wszystkich ekosystemów kosmos jedną siecią, można powiedzieć, ta wymiana tych danych. A drugi podmuch to jest właśnie Celestia, która sprawi, że tworzenie tych blockchainów, bezpiecznych blockchainów, nigdy nie było tak Proste, więc tutaj narracji może być naprawdę bardzo, bardzo dużo, więc wyczekujemy pierwszego, drugiego kwartału następnego roku. Kolejna narracja, która może sprawić, która nas może wyprowadzić z tego um, rynku, um, niedźwiedziego rynku, tego słabego rynku. I to jest narracja zbudowana na starym trendzie, na starym projekcie. Ja uważam, że tą narracją może być to, że Ethereum ETH jako internetowa obligacja. O co chodzi? W momencie, w którym rozpoczęliśmy, czyli 77 dni temu, rozpoczęliśmy staking Ethereum, czyli Ethereum przyszło z Proof of Work na Proof of Stake. Okazuje się, że w tym momencie każdy posiadając Etery może w pewnym sensie partycypować w rozwoju tej sieci. I ja uważam, że może dojść do sytuacji, w której bardzo duże korporacje zaczną ogłaszać zakup ethereum i stawianie swoich własnych noudów. i to może być narracja tak jak w 2020 roku mieliśmy narrację na bitcoina na to, że bitcoin jest tym safe heaven w momentach, gdy inflacja może tak szybko przyspieszyć po, po, przez, przez dodruk tak ogromny dodruk to ja to z drugiej strony wydaje mi się, że jest świetne pole do tego, żeby ethereum stało się Narracyjne na zasadzie Ethereum, jako pierwsza obligacja, prawdziwa obligacja internetowa. Miej zarabia z rozwoju sieci. Pamiętajcie, że Ethereum po przejściu na proof of stake stało się bardzo mocno policzalne. Możemy policzyć, ile ta sieć faktycznie zarabia, ile generuje prawdziwej wartości, a to staje się niezwykle atrakcyjne dla wszystkich dużych korporacji, które prawdopodobnie przyglądały się z boku, a w tym momencie mają motywację do tego, żeby stać się tego częścią. A a oparcie tej narracji o duże brandy sprawi, że bardzo pozytywne według mnie um, informacje i bardzo pozytywne, bardzo pozytywna energia wróci na rynek krypto. Wróćmy teraz do początku. Gdy popatrzymy sobie z, na to, co działo się na rynku z perspektywy ostatnich 6 miesięcy, i odrzucimy te wszystkie rzeczy, które upadały, wszystkie projekty, które upadały, wszystkie firmy, które upadały, to na pewno i, i gdybym zapytał Was, co, co było równie negatywnego, to większość z Was odpowiedziałaby pewnie haki. Czyli odpowiedziałaby. To, co działo się na Binance Smart Chain, 500 milionów dolarów. To, co działo się w innych protokołach DeFi'owych, które raz po raz były atakowane przez różne grupy hakerskie. I ja uważam, że znowu te duże, te ogromne, negatywne informacje, które wpływały związane z Security, sprawią, że ta, to bezpieczeństwo może naprawdę być bardzo dużym takim punktem odniesienia w naj, najbliższych czasach i Powstaną projekty, które w pewien sposób, według mnie, mogą w społeczny, w społeczny sposób poprzez dzielenie się jakimiś danymi, który każdy z nas korzysta z internetu, każdy z nas korzysta z różnych protokołów i dzielenie się ty tymi danymi poprzez wynagrodzenie użytkownika, że dzieli się tymi danymi, może sprawić, że powstaną protokoły. Które w pewien sposób, poprzez um, taki socjalny aspekt tej wymiany tych, tych danych, um, na samym końcu będą sprawiały, że ca cały nasz rynek krypto stanie się bezpieczniejszy. Czyli e, znowu mamy ten case. Bardzo negatywne rzeczy sprawią, że narracja może tutaj powstać pozytywna w oparciu o projekty, które na swoim sztandarze, swoim, na pierwszym miejscu będą miały właśnie to bezpieczeństwo. E, może, może, może się wydać że to jest taki mniej seksowny, uh, seksowny kierunek. Na pewno to nie jest coś tak dużego, co buduje naszą wizję jak uh, jakieś projekty pierwszej warstwy, ale na pewno jest to coś niezwykle potrzebnego do tego, żeby cały rynek krypto poszedł dalej. Myślę, że w tym momencie podzielę się z wami ostatnią uh, taką narracją uh, albo no, takim kierunkiem, na którym mogą powstać też uh, narracje. Um, a w kolejnych filmach będziemy poruszać jeszcze inne tego typu, tego typu zagadnienia, um, bo jest ich naprawdę bardzo dużo i uświadomienie sobie, i znalezienie w pewnym sensie tego kierunku, w, którym, w którą stronę to wszystko może pójść, gdzie po raz kolejny zostaną wytworzone te pozytywne emocje, jest niezwykle istotne do tego, żeby być po prostu przed rynkiem. Więc ta ostatnia narracja, którą chciałbym się z Wami podzielić, myślę, że nikogo nie zaskoczy, bo jest zbudowana na starym trendzie, to jest Web3 Gaming, ale tu chciałbym zaznaczyć, że Web3 3 Gaming. Gaming, wychodzący od prawdziwego fanu z rozrywki. I zaczynam zauwa zauważać bardzo ciekawe rzeczy, na przykład, e, które się dzieją w projekcie, który nazywa się Treasury DAO, czyli Magic. Treasury DAO ma, można powiedzieć, że to jest ekosystem oparty o, w którym główną jednostką jest Magic, i można powiedzieć, że to jest taka by to powiedzieć, taka cyf cyfrowa platforma do wytwarzania gier, do, um, do, um, do produkowania gier i do publikowania później gier dla szerokiego grona odbiorców. I to, co jest ciekawe, to to, że Magic e, Treasure DAO miał przeogromny hype jeszcze tam, oczywiście, rok temu. Wszyscy to mówili: cena po kilka dolarów. E, I pomimo tych spadków, pomimo tego wszystkiego, co, się, co źle działo się na rynku, to cena nam spadła o 90% e, w tym momencie Magic jest w okolicach 30, 30 centów, a rozwój, a development, a ilość powstałych gier, ilość projektów, które się tam tworzy, jest na nowych wzrostach, jest na nowym ATH, więc to są ciekawe sygnały do tego, żeby zwrócić na to uwagę. Niezwykle zaangażowany community, więc y, wydaje mi się, że tam w tym momencie powstają właśnie gry z fanu i można natrafić na bardzo dużo wątków na Twitterze, które opisują te gry i, opisu i ludzie opisują, jakim mieli fan, po prostu z grania, więc to jest. Bardzo ciekawa, bardzo ciekawa płaszczyzna do tego, aby stworzyć coś naprawdę fajnego, więc warto zwrócić na to uwagę. Kolejny projekt z Polski Stalin, czyli projekt Olympics, może o nim słyszeliście, może nie, myślę, że też, też mogliście się z nim zapoznać, właśnie w Berlinie. Olympics dostarcza narzędzie do tego, żeby w bardzo prosty sposób tworzyć gry multiplayer z dodatkami Web3. Czyli to pozwoli na to, żeby te osoby, które. Mają e, ciekawy koncept na gry. Mogą skorzystać z protokołu, mogę skorzystać z narzędzia, jakim jest Olympic, stworzyć w bardzo, bardzo prosty sposób grę i dostosować ją do, do, do Web3. I tego typu rozwiązania sprawią na samym końcu, że Web3, e, Web3 Gaming, faktycznie stanie się ogromnym trendem. Stanie się trendem, który przyciągnie nam mnóstwo, mnóstwo graczy e, do, tego, e, do tego świata, ale e, no właśnie. Po, tutaj potrzeba odpowiednich protokołów, odpowiednich narzędzi, i on te po, odpowiednie narzędzia powoli wchodzą. Więc narracja, która może tutaj powstać, że Web3 Gaming ma faktycznie sens, ale no właśnie, szukajmy gier z fajną ekonomią takie, które się rozwijają dlatego, że prawdziwi gracze w to grają. I Wydaje mi się, że ta narracja jest niezwykle ważna, żeby to nie były osoby tylko, które grają po to, żeby zarobić jak Axie Infinity, tylko narracja będzie oparta o prawdziwych graczy. Będą pytania, okej, okay, czy ta gra ma prawdziwych graczy, czy faktycznie ktoś to gra, bo to jest fajne. Więc uważam, Web3 Gaming nie jest przekreślony, co więcej uważam, że wprowadzi naprawdę ogromną ilość graczy do tego świata, ale Cały fan musi być podstawą do tego, aby ci gracze faktycznie przyszli. Nie e, kwestia finansowa, więc tutaj też warto zwrócić do, na to uwagę, nie przekraczajcie łeb przy gamingu. Ale właśnie trzeba zadawać, zadawać odpowiednie pytania. Ok, w tym odcinku to tyle. Dzisiaj przede wszystkim Wam chciałem pokazać, jaka jest różnica pomiędzy trendami a narracjami, jakie narracje mieliśmy już wcześniej, jakie narracje są przed nami. I jestem ciekaw, czy macie jakieś przemyślenia odnośnie narracji. Jeżeli tak, wrzućcie je w komentarzach, bo ta. Taka. To, i, ja już zauważyłem to, że w momencie, w którym zadaję tego py, typu py, pytania, to naprawdę bardzo ciekawe odpowiedzi się pojawiają i te odpowiedzi, gdzie sprawiają, że znowu po raz kolejny możemy, e, możemy tutaj ten rynek kryptowalut zrozumieć znacznie lepiej. Więc pytanie jest proste: jakie narracje Wy widzicie na horyzoncie, które sprawią, że wyjdziemy z tego? Bear marketu, wejdziemy w taki prawdziwy bull market. Jestem ciekaw, co odpowiecie. A dzisiaj, już tak tradycyjnie, oczywiście zostawiam was z memem. Do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się. Cześć.